Widzowie, jestem zdezorientowany. Wbijam sobie na mapę i nie wiem, co się dzieje. Sprawdźmy sobie opis. Rancho St. Helens. Witaj na mojej kolejnej mapie. Chciałbym wam zaprezentować Rancho St. Helens, które budowałem razem, dobra, dobra. Można się domyślić, to mapa Creation. Nie otrzymałem to do ukrycia nawiązań do Red Dead Redemption 2. Na mapie są rozsiane trzy listy i dużo easter eggów. Klasycznie na spawnie można wybrać sobie godzinę, aby zobaczyć rancho w pełnej okazałości rano, w popołudnie, wieczorem i nocy. Miłego zwiedzania. Aha, to ja jestem głupi, ja myślałem, że to jest jakaś mapa przygodowa. Ale ikonki, powiem, kozackie. No dobra, czyli zrobiłem z siebie kretyna. Dobra, credits. Start gry. Okej. I to jest cała mapka. No ja powiem, domy ładne, to nie mam się co przyczepić. Teraz tak. Okej, most taki. Aj, jakby więcej tu koloru było drewna, to było ciekawiej i więcej kamienia. Samą wioskę zaraz zwiedzimy, natomiast czy tu coś jeszcze jest? To jest chyba wygenerowana, tak, to nie jest, to jest tylko tar. Kurde, miało to duży diament, myślałem, że to będzie jakaś lepsza mapa, tak szczerze. Dobra, tu jest kuźnia, tu jest, idźmy na creative. Tu jest kuźnia. O kurde, no to nie, to nie jest kuźnia. Jest jakaś tabliczka? Okej, tu jest kuźnia, tu jest kuźnia. <laughs> Dobra, to jest dobre, to jest dobre. Ja znam tego, ale zapomniałem, że taki w ogóle, taka dekoracja jest. O, tutaj jest ramka, patrzcie. O, też znam takie komendy. Oj, zepsułem. To też znam. To też nie jest jakaś dekoracja, nie wiadomo. Roach. Wiecie, ja nie grałem nigdy w Red Dead Redemption w żadną część, więc ani jedynka, ani dwójkę, więc no wiecie. Nie znajdę tych. Żebyście nie myśleli, że będę szukał nawiązań, nie ma opcji. <coughs> Ale to jest dobry dom. W sensie ogólnie denerwuje mnie trochę, że wszystkie są z takiego samego materiału. Czyli taki dach, takie drewno, no i w sumie tyle, ale o kurde, ale kozacki pomysł. A to da się tak normalnie stawiać? Czekaj. Uno momento. O kurde, ej, to jest dobre. Czekajcie, give Victini debug stick. Proszę bardzo. Czy to się da jakoś modyfikować? Ciekawiej? Okej, czekajcie, łańcuchy się zmienia. Aha, bo to są strony i tylko tyle, no dobra. Patrzcie, co się z drzwiami da robić. Takie fisiu misiu. Okej, toaleta. Tu. Aha, myślałem, że to będzie takie przejście. Co tam? Tam jest ta część domu, dobra. O. Ładnie, a, ładnie. O, to są customowe główki, fajnie, fajnie. O, skrytka Harry'ego Pottera. A na górze mamy pokoiki, zakładam, tak. O, nawet strych jest, czekajcie. O kurde, ale zarąbiste lustro, naprawdę.
<laughs> Dobra. Face troll. W sensie web trolla, nie? Nie pamiętam, jak się ten chłop nazywał. Chyba troll właśnie, nie wiem. Tu coś będzie? Tu miała być easter eggi. Wow. Wow, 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 wow. Ej, taką stodołę, coś takiego, tylko większe bym chciał na Minecrafcie 1.20. To jest mocne. To jest mocne. Rufus. No powiem ci, ta buda jest całkiem spora. Domki pracowników. Siemano pracownicy. A tu nikogo nie ma. Pusto jak w grobie. To ja widzę, że będzie krótki odcinek. Bardzo krótki odcinek. Jest 5 minut. O, dużo jest takich fajnych właśnie. Aha, to jest kibel. Dużo jest właśnie takich fajnych jakichś ukrytych rzeczy. To mi się podoba. Szukam tych skrzynek, bo tu miały być jakieś easter eggi. Dobra, zobaczmy sobie to jeszcze nocą. Zerowa. Tu jest command block, nie? Czekajcie, skopiujemy go sobie. Tam jest midnight. No to tyle to ja umiem, nie? Klikaj to. Okej, no spoko to wygląda. Już się bardziej tamta wioska świeci niż ta. O, jeszcze sprawdzimy jedną rzecz. Jakieś ukryte rzeczy? Command block tu jakiś jest. Czekaj, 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 czekaj. Duże rancze potrzeba wiele rąk do pracy, więc nic dziwnego, że na pozycjach była tej ranczy jest. O, to jest jeden z 8 tych easter eggów, czekaj. Szukam więcej. 2 na 8. Poza zbożem na ranczach hodowlanych również bydło, dzięki którym pozyskiwano skórę, mleko oraz mięso. Spoko. Dobra, znajdę wszystkie, tu jest kolejny. Każdy szanujący się rancher musiał mieć konia. Jest takie słowo rancher? To zamożniejsi posiadali całe rodziny koni, a nawet stada. O. Tu jest kolejny, widzę. O, siekierka, fajnie, fajnie. Rancho to nie fabryka. Więc podstawowym materiałem opałowym było drewno. Spoko. O, tu jest kolejny. Czy przy każdej budowli jest jeden? A posiadanie konia wzięło się... Chwila, to jest na pewno do tego? Chwila. Okej. Dobra, jeszcze tutaj mamy... Zboże należało gdzieś przechować, aby później zrobić z niego chleb, sprzedać lub pożywić bydło. Stodoły były pełne tej ważnej rośliny. Super. No, zboże jest very important. Tylko ja się pytam, gdzie jest kolejny przycisk. Ten ostatni przycisk będzie, myślę, mocno ukryty. Tak, full, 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 full. Czy on będzie w drewnie? Nie gadajcie, że będzie w drewnie. Ej, jakby ten chłop zrobił przycisk w drewnie, to by miało moje gratulacje za kreatywność.
Okej. Nie ma. Nie wiem czemu, ale miałem ochotę to rozwalić. Wiecie, co lubią gracze Minecrafta najbardziej? To zrobimy na koniec. Ostatnia znajdźka. Nie. Kurde, jak to szósta? Chwila, to była siódma. What the... Dom rodzinny rancha był jako zawsze budowlą na całej posesji. Okej. Niczym pałac, a w mieście. A takiego pałacu zawsze strzegłem wierny sługa. I co, to jest ten chłop? A nie, chodzi o psa, <laughs> dobra, jestem głupi. Uuuu. Nie, spoko mapka, ale spodziewałem się więcej, no nie powiem. Ładne budowle, ale wiecie, ładne budowle to nie jest wszystko. Przydałaby się tu mimo wszystko historia, ale widziałbym to jako mapkę przygodową, tak szczerze, albo pół, wiecie, taki pół survival, pół normalna mapka. O, to by było mega fajne. Kurczę, szkoda, szkoda, że ten chłop tego tak nie zrobił. To by było mega dobre. Z drugiej strony rozumiem, też lubię często sobie coś... Ale się dziwię, że oni mu to zatwierdzili, bo tutaj wszystkie takie easter eggi w ogóle są na przyciski, nie? A jak ja takie coś robiłem, to mi pisali, że to jest nieprofesjonalne i powinny być dialogi command blokami zrobione i w ogóle, no ja też miałem to samo, tylko na przyciski. To ja miałem to samo jak tutaj jest, nie? Tylko jeszcze plus fabuła. Więc nie wiem naprawdę czemu to moją mapkę aż tak potraktowali. No ale dobra, no wiecie. Nie ma co. Te domy się ładnie fajczą, najlepiej ten. No i dobra, czas to odpalić. Wielki finał i... O kurde, <laughs> ale głośno. Ale głośno. O kurde, ale tam to TNT wybuchło. O, powiem wam, mocno rozsadziło. Mocno. Tu przeszedł sztorm, nie? Dobra, lećmy jeszcze tutaj. O kurde, ale jaskinia. Myślałem szczerze, że coś tu będzie ukrytego pod ziemią. Nie wiem. Dobra, widzowie, to na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. A my lecimy w przestworza i siemano.